Wiesz co? To chyba ona tutaj rządzi.
Uuu, bystry jesteś.
Spoko, luzik. Zagadam z szefową. Moje imię brzmieć Kazuda. Kolega być Griff, tak? Moja dobra. Twój lud nie bać.
Dlaczego nie wyrażasz się normalnie? Czyżbyś miał coś z głową?
<laughs> Wybacz, nie złość się. Ona to powiedziała.
O, rany, tak mi głupio, pomyślałem, że nas nie rozumiecie.